Ronaldo idzie na wojnę z Juventusem. Jego prawnicy szykują pozew na dwadzieścia milionów euro. Robert Lewandowski powrócił do Barcelony i zaliczył świetny występ. A C Milan zdemolowany w derbach Mediolanu. Błąd polskiego obrońcy otworzył worek z bramkami. A S Roma wygrała aż siedem do zera. Manchester United oraz Chelsea prawie sięgają dna Premier League, a wicemistrz Francji jest dosłownie na samym dnie. Siemano, ja jestem Mateusz, witam was na kanale N G N W, no i zapraszam na dzisiejszy film. Fanów piłki nożnej zachęcam do dołączenia do nas i subskrybowania kanału, tego na pewno żałować nie będziecie. A jeżeli macie osiemnaście lat, to możecie skorzystać z promocji od sponsora tego kanału, czyli od BETFAN. Bonus dwieście procent, bo tak nazywa się ta promocja, polega na tym, że wpłacacie na przykład sto pięćdziesiąt złotych, a możecie grać za czterysta pięćdziesiąt. A oprócz tego, jeżeli użyjecie kodu N G N W dziesięć, to dostajecie freebet i macie dyszkę do wydania. Szczegóły całej promocji oraz regulamin macie na dole w opisie. Ja wam życzę miłego dnia, no i zapraszam do oglądania. W ostatnich latach wysokie wygrane w piłce nożnej zdarzają się coraz częściej i ostatnio też taki szalony mecz mieliśmy we włoskiej Serie A. Tam A S Roma rozbiła Empoli siedem do zera, a w składzie przegranych zagrał zarówno Bartosz Bereszyński, jak i Sebastian Walukiewicz. Drugi z wymienionych naszych rodaków popełnił katastrofalny błąd w trzydziestej piątej sekundzie meczu. Próbując zablokować piłkę, zagrał piłkę ręką we własnym polu karnym, a Paulo Dybala bardzo szybko otworzył wynik tego meczu z jedenastu metrów. Jedną z bramek zdobył również nowy napastnik, czyli Romelu Lukaku, a niestety Nikoli Zalewskiego na murawie nie zobaczyliśmy. Cały pojedynek przesiedział na ławce rezerwowych. Jose Mourinho nawet pomimo tak wysokiej wygranej nie do końca był pocieszony z postawy swoich zawodników. Zagraliśmy dobrze i wygraliśmy siedem zero. To się zdarza. Nie gra się po to, by wygrywać z takim wynikiem. Zagraliśmy dobry mecz, nierówno z wieloma wzlotami i upadkami. Na poziomie fizycznym widać, że są zawodnicy, którzy nie są wystarczająco sprawni, by grać dziewięćdziesiąt minut. A skoro już o włoskiej piłce nożnej mówimy, to należy płynnie przejść do derbów Mediolanu, no bo tam A C Milan został doszczętnie rozbity przez Inter pięć do jednego. Milan dostał lanie chyba pod każdym względem i nie ma chyba żadnego aspektu zaczepienia w stosunku do dobrej gry Interu. Marcus Thuram naprawdę świetnie przywitał się z nowymi kibicami, rozegrał świetny pojedynek i był jednym z najlepszych piłkarzy na boisku, a do tego dołożył przecudowne trafienie z dystansu i ostrego kąta. Gratulacje i oby było więcej takich spotkań w jego wykonaniu, bo było naprawdę na co popatrzeć. Nieco gorzej zaprezentowało się natomiast Napoli, które po dwa zremisowało z Genoą, ale to nie byłoby możliwe, gdyby nie Piotr Zieliński. To właśnie jego podanie w osiemdziesiątej czwartej minucie zapewniło jeden punkt Napoli i swoją drogą to Polak otrzymał najwyższą ocenę ze wszystkich piłkarzy na boisku.
Manchester United coraz bliżej dna. Choć jest to nieprawdopodobne, to chyba coraz śmialej możemy powiedzieć, że być może za chwilę zobaczymy ich w strefie spadkowej. Przegrali kolejny mecz, tym razem przed własną publicznością z Brighton i to trzy do jednego. No trzeba jasno sobie powiedzieć, że piłkarze Mew mają patent na czerwone diabły. W tym momencie słowo dramat chyba najlepiej opisuje to, co wyprawiają gracze Manchester United i niewiele wskazuje na poprawę tej sytuacji w przyszłości. Już prędzej uwierzę, że po kolejnych punktowych stratach ze stanowiska poleci Erik ten Hag, który miał przywrócić blask temu klubowi. Jednak w tym momencie to bawi się, ale chyba w grabarza. W tym momencie z wielkich klubów Premier League gorzej wypada tylko Chelsea, choć wydaje się być wręcz niemożliwe, że można być jeszcze niżej niż Manchester United. W tym momencie zdobyli zaledwie pięć punktów, czyli mają o jeden punkt mniej niż Czerwone Diabły. Ostatni mecz bezbramkowo zremisowali z Bournemouth. Arsenal jeden do zera pokonał Everton, Tottenham w doliczonym czasie gry wyszarpał wygraną z Sheffield United, a Manchester City trzy do jednego rozprawił się z West Hamem United. Robert Lewandowski powrócił do F C Barcelony po katastrofalnym zgrupowaniu reprezentacji Polski i już zdobywa pozytywne opinie. Wygrali z Realem Betis aż pięć do zera, a nasz rodak nie tylko zdobył gola, ale i dwa razy asystował. Natomiast Real Madryt odrobił stratę w meczu z Realem Sociedad i uratował trzy punkty. Niespodziewanie to rywale na Estadio Santiago Bernabeu rozpoczęli zdobywanie bramek w piątej minucie spotkania. Wyrównał Valverde naprawdę potężnym uderzeniem za pola karnego, a wynik tego meczu ustanowił Joselu po godzinie gry. Garcia zaliczył drugą asystę w tym spotkaniu. Co słychać u największej portugalskiej gwiazdy? Oprócz tego, że trafił kamerzystę prosto w głowę, to wygrał kolejny pojedynek. Al Nassr zagrało z Al Raed i wygrało trzy do jednego. C R siedem zdobył gola i obecnie zajmują szóstą pozycję w tabeli, aczkolwiek strata do pierwszej pozycji wynosi zaledwie trzy punkty. Natomiast prawnicy Portugalczyka zajmują się pozwem, który będzie skierowany w Juventus. Chodzi o blisko dwadzieścia milionów euro zaległego wynagrodzenia za pracę, którego to Ronaldo nie otrzymał od dwa tysiące dwudziestego roku. Juve podczas lockdownu dogadało się z piłkarzami w sprawie zmniejszenia lub też zawieszenia ich wynagrodzenia, co zaakceptował także Cristiano Ronaldo, aczkolwiek od tamtego momentu minęły już trzy lata, a on dalej nie otrzymał należnej mu kwoty. I jak podaje włoska La Gazzetta dello Sport, pozew niebawem zostanie złożony. Jego prawnicy już jakiś czas temu zgłosili się do włoskiego wymiaru sprawiedliwości o dokumenty związane z innymi nieprawidłowościami dotyczących finansów starej damy. Naprawdę ciemne chmury zbierają się nad Turynem, szczególnie że także Leonardo Bonucci poszedł do sądu ze swoim byłym klubem. On jednak stara się uzyskać zadośćuczynienie za straty wizerunkowe oraz ograniczenie możliwości przygotowania się odpowiednio do nowego sezonu. Okazuje się, że Juve zabroniło mu trenować z kolegami, odsunęło od pierwszej drużyny, a co więcej mógł ćwiczyć tylko wieczorami, bez dostępu do basenu, siłowni czy nawet klubowej restauracji.
Dzisiejszy materiał kończymy poczynaniami R C Lens. Choć w tym momencie są wicemistrzami kraju i niewiele zabrakło, aby w poprzednim sezonie wyprzedzili Paris Saint-Germain i wygrali ligę, to obecnie z dorobkiem zaledwie jednego punktu znajdują się na dnie ligowej tabeli. Rozegrali pięć spotkań, zdobyli cztery gole, a stracili aż jedenaście, co sprawia, że mają najgorszy bilans bramkowy z całej ligi. Ostatni ligowy pojedynek także przegrali, co nie zwiastuje nic pozytywnego przed kolejnym meczem, tym bardziej, że za niespełna dwa dni zagrają w Champions League z hiszpańską Sevillą. Na dzisiaj to koniec, dziękuję wam, że ten film oglądaliście do tego momentu, czyli do samego końca. Zachęcam was oczywiście do ocenienia tego filmu, będzie mi bardzo miło, jeżeli to uczynicie. Nie zapomnijcie także o ofercie BETFAN oraz kodzie N G N W dziesięć, a szczegóły i cały regulamin promocji macie na dole w opisie. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!